Cudowny Wrocław właśnie tak mnie przywitał wiele lat temu, właśnie tutaj niedaleko, właśnie pod Arkadami. Ale to już inne miejsce, trochę dalej Stodoła. Czasami zastanawiam się, dlaczego na przykład klub studencki nie nazywa się Obora, ale Stodoła pokazała się z dobrej strony. Przystawki, pizza, dobra obsługa. Zjadłem przed dentystą jeszcze do tego z sosem czosnkowym. Czy było to mądre? Oczywiście, że nie i w zasadzie nie wiem, dlaczego to zrobiłem, ale jakoś miałem trochę czasu, a nie chciałem gdzieś stać, czekać wewnątrz poczekalni dentystycznej. Szybki powrót już Piłsudskiego. Powinna być to pokazowa, że tak powiem, ulica pod Kapitolem. Tutaj kłaniały się efekty i symbole mokowskie. Oczywiście kochamy Moka. Cudowne budynki, cudowne hotele dla ludzi z klasą. To już dworzec również przepiękny, to już ja. Ocencie sami. Papryka wchodzi do gry. Wszystko domowe, wszystko własne, wszystko piękne. Do tego podwawelska kiełbasa. Będziemy się bawić. Trochę mięty, trochę wysuszenia. Własne pomidory. Czy chcemy pokazać klasę innego stylu. Cebula też własna. Ona nie wygląda jak taka warzywniakowa, bo jest po prostu kochana. Kiełbasę podsmażamy. Kiedyś w latach dziewięćdziesiątych takie dania to było coś. Dzisiaj już czymś nie jest praktycznie nic, ponieważ żyjemy w przepychu i w wirtualnym pięknie mediów społecznościowych. Czy chcemy coś zmienić? Sam już nie wiem.
Dziki Chili jest z powrotem. Troszkę będę chyba łysy niedługo. To mnie martwi, to mnie boli, ale co mam zrobić? Lata lecą. Czy będę przypominał mojego ojca w wieku lat pięćdziesięciu, czyli starego orangutana? Boję się tego. Ale dalej walczę jak dziki kot bomba. Proszę Państwa, będzie dobre żarcie, klasyka, szybka, inna, lepsza. Coś na głodniaka, coś na szybkiego. Czy chcę w to wejść? Jak najbardziej chcę. Big time.
A tutaj już chleb pasterski od Brezowskich, ostatnia prawilna piekarnia. Tak trudno o dobry chleb, tak trudno o wielką prawdę. Dosypujemy paprykę, tutaj czai się cukinia własnoręczna, działkowa też dodajemy. Pomidory powinny może przekroić, ale nie chciało mi się te małe koktajlówki, po prostu zgniotłem w takiej manierze włosko-sycylijskiej. Danie piękne, do tego jeszcze dodałem dwa kilo pietruszki zielonej, trochę za dużo, gdzieś się zaburzył ten balans, ale kiełbasa cudowna, nawet lepsza po kilku dniach.
Dziki kot Bombao, dziki Chili powraca. Patrzcie na to jedzenie, szybkie, ładne, piękne. Tak się jeździ w Bolesławcu z filiżanką kawy po mieście.
Chris z Agatką powracają, było dobrze.
Dzidziusia Karmel. Taki pysia.